Smakuje bardzo dobrze. Czekaj, żurawia. Ej, sorry, wiecie może gdzieś żurawia?
Kurwie cię mają totalnie. Nie liczę się w...
Ej, wiecie może...
<laughs>
Ej, sorry, wiecie może gdzie jest ulica Żurawia?
Nie wiemy.
Okej.
Kurwa.
Okay. Ej, wiecie gdzie jest Żurawia ulica?
W chuju cię ma, stary, każdy cię w chuju ma.
Żu... Kurwa, o co tu chodzi?
No trudno, wyjebane, chodź, ja, ja znajdę żurawia, chodź.
Coś...
Sorry, wiecie, gdzie jest żurawia? Ja pierdolę! Ej, to są N P C jebane.
Ej, sorry, yy, ja jestem z programu, co się słucha?
Nie, sorry, nie mam czasu.
Kurwa, no nie wiem.
To są jebane N P C, kurwa, z Minecrafta.
Ej, wiecie może gdzie jest ulica Żurawia? Żurawia.
Ja...
Co jest, kurwa, nie...
Ej, jesteśmy w symulacji. Wiecie, gdzie jest żurawia?
Wiecie, wiecie gdzie jest ulica Żurawia?
To jest symulacja jebana to jest. Dobra, dzięki.
Chyba tam do przodu, ale nie wiem, czy właśnie do przodu, czy do tyłu.
Oni, oni... Oni nie mają wgranych tych takich kodów, wiesz, żeby odpowiadali na, na pytania. Ja mówiłem, że to, to się nie załadowali jeszcze, wiesz.
Ej, o, o co tu chodzi? Mo- możliwe, że się nie załadowali. On, on
Trzeba poczekać.